Tu jestem, no. Wyskaluj się, dokładnie. Ty też. Dobra, jest nadzieja. Pyk, klasa. Dobra. Zanim cokolwiek sprawdźmy, oni tu nic nie mieli chyba, nie? No nie, no właśnie. Hej! Mam miniaturkę z ciebie. <laughs> Hehe. Łatwo. Nie, będę miał lepszą miniaturę na ten film. Znaczy, bo to wam wytłumaczę, jak ja to teraz robię. Ja sobie po prostu usiadłem i sobie gram. Bo nie wiem jeszcze, jak to podzielę. No to pewnie podzielę, bo nie puściłbym wam odcinka, który ma godzinę z tej gry, no bez przesady, bo to wtedy byłyby ile, no może 5 filmów by było. 5, 6. Ta gra nie jest... No, witamy w świecie Anniversary. Ta gra nie jest długa jakoś bardzo, nie? No bo to jest Tomb Raider 1, to Tomb Raider 1 był krótszy. Był krótki. No, w miarę, więc ta gra też nie jest jakoś uber długa. Ja myślę, że jak się zmieścimy w podobną ilość odcinków co Legenda, to będzie dobrze. Ale też jeszcze nie wiem. Ja będę wiedział, jak skończę tę grę. O ile w ogóle ją skończę. Nawiązując do tego, co mówiłem wcześniej. Nie wiem, czy mnie mój ulubiony błądzik nie zaskoczy znowu. Będę miał takie lekkie déjà vu. <laughs> Nie. Beka. Siema. Dobra, sobie to opuścimy na dół. Tak. Opuścimy sobie to na dół. Aby było wszystko git malina i w ogóle. Pyk. Pyk. Teraz tak, bo tu mamy do zdobycia relikt i dwa artefakty. I teraz jeden artefakt. Znaczy wiem, gdzie jest relikt.
I chcę otworzyć do niego właśnie bramę. Bo to się robi tędy. Musi mi wyjść to. Także to nigdy nie wiadomo. Dobra, udało się. Pyk. Pyk, na górę S. Dobra, i mamy tu wajchę właśnie do reliktu. Tu można wpłynąć po niego. Bo normalnie to jest zablokowane. Tak, wszyscy moi znajomi grają w CSA 2. Czy się dziwię? No nie dziwię się. Ała. Pomyliłem przyciski. Ja jestem przyzwyczajony ostatnio z innych gier, że skakanie jest pod symbolem kółka na padzie, a tutaj jest pod X-em. Dobra, to zrobimy to inaczej. W takim razie, skoro Lara, obracaj się. Pyk, bo my musimy zejść pod na to. Dokładnie. I tu mamy gracias shotgun. Yeah, boy. Dobra, i teraz możemy teraz zlecieć na dół. Na bombę! A oczywiście, że się zrespiły. Czemu by nie? Ty, udało mi się. Lara, ja cię... No, Lara Croft. Lara Croft jest nadludzko inteligentna. Wszyscy o tym wiemy. To wszystko jest zaplanowane. To co ona robi. Więc tak, uruchomimy sobie pierwsze dwie zębotki. Bo my Cogwheele dwa, potrzebujemy trzeciego Cogwheela. Tu. Tu.
Dobra, kręć się, kręć. Tak jest. Si. Nie rozciągaj mi się tu. Dobra. Hopsasa. Dobra, mamy to. Wsadzę cogwheela. Kolejna dźwignia. O, okej, już wiem, gdzie są te artefakty. Dobra, sobie przypomniałem. No i widzieliście, gdzie musimy jeszcze jeden mu zrobić insertion. Hop. By tej gry nie miałbym siły na czas przechodzić. Może w Tomb Raidera jej jedynkę tego z tej nowej trylogii bym może miał siłę przejść go na czas. Aktualnie God of War jakoś tam farmię na czas, ale teraz trochę przerwy będzie z tego powodu. Będzie przerwa ogólnie w live'ach. Zresztą można chyba zauważyć, że niezbyt często zdarza mi się streamować aktualnie. No, ale to wynika z rzeczy prywatnych, więc nie będę o tym mówił. Pyk. Open the way. Na poprzedniej części. No nie wiem, może to być jeszcze jako jeden odcinek. Nie wiem, czy było słychać, ale znaczy ja słyszałem, ale nie wiem. Ja żułem gumę. Teraz już tego nie robię. Już kulturka pełną gębą. Wiecie, jak jest. Nie tego nas w szkole uczyli, prawda? Da, aha, no to fajnie. No. Jezu. Bardzo lubię, jak gra ma w dupie. No. No, halo. Ja bardzo lubię, jak ten pad znaczy gra, bo to nie jest wina pada, bo pada używam na co dzień i ja wiem, że on tak nie działa. Że on działa bardzo dobrze. Tylko ta gra ma czasami w dupie to, że ja na przykład robię Unik, a Lara stoi, nie? To co było widać <laughs> przed chwilą. To było po prostu piękne, nie? Ale to jest, ja mogę teraz, przy tej grze akurat mogę zwalać na to, że to jest gra, bo ta gra jest zjebana. Ja się nie wstydzę tej opinii, bo ta gra jest do dupy. Tędy mogę przejść? Nie, ale wiem, jak będę mógł przejść. Dobra. Nie. Halo? Poczekaj. Dobra, tu się dużo rozejrzę. Schowaj to, babo. Nie, nie tędy. Chyba, że się z... Witamy, błędy anniversary, nie? Będę w każdym odcinku będzie ich kilka, więc ja będę... Pół odcinka to będzie narzekanie, jaka ta gra jest zjebana, ale ja ją skończę, o ile mnie jeden błąd nie powstrzyma przed tym, to ją skończę. Czekaj, czy ona się złapie teraz? Oczywiście, że nie. No to czekaj, jak się tam skakało, bo jeszcze... Chyba, że z tego się... A nie, to nie miałoby sensu, żeby z tego jumpa się robić, bo to bardziej na powrót. To chociaż nie, ma to sens. Bo wtedy się złapie od tej strony, dobra. Tylko to trzeba dobrze zrobić, a w tej grze to różnie bywa. No wiecie, no ja już Dobra, może być i ten, może być i tędy, no. Obróć się, babo. Dziękuję. Pyk, klasa. Dzień dobry. O, tam jest apteczka po drugiej stronie. Dobra, możemy teraz już iść fabularnie. Lore i tak dalej. Lore meme. Deep lore, wiesz jak jest. Jak w Hello Neighbor.
Action is coming, Diplor is here. Dobra. Na górę i teraz do tyłu. Pyk. Pyk. I klasa. I dzień dobry. Checkpoint. Zobaczymy, bo to jest zbagowana ammo, ale ja jeszcze ani razu shotguna nie użyłem. Bo akurat shotgun jest taką, okej. Jezu, kobieto. On jest mocną bronią na bliski dystans. Akurat to jest chyba taka jedyna stricte na bliski dystans pukawka. I ona jest akurat dobra, nie? Błędy. W sensie ja w życiu chyba nie spotkałem... W życiu nie spotkałem chyba bardziej zbagowanej gry niż ta. A wiecie, że ja jestem zdolny do znajdywania bugów nawet w... No, widzieliśmy fragment poziomu. Przez ściany. Ja jestem zdolny do znajdywania błędów tam, gdzie ich nie ma, więc... Mam pewien autorytet w tym temacie, mówiąc, że to jest najbardziej zbagowana gra, jaką widziałem. Bo tak jest. Nie mam... Okej. Nie znam bardziej zbagowanej gry, naprawdę. Nie znam. A teraz to se możesz, nie? No to dawaj tego range'a, no. No oczywiście. Czemu ty anulujesz mi celowanie, babo? Powiedz mi. Kurwa, widzieliście to? On zdążył mnie wyminąć, nie? I... Wykenediowane ma, nie? Dawaj, chodź. No i kurwa, jak ja tego nie lubię w tej grze, nie? Nie trafiło.
Tu jestem, no. Wyskaluj się, dokładnie. Ty też. Dobra, jest nadzieja. Jeszcze tu jest jeden. Lara mi go nie namierzy. A nie, jeszcze tu trochę jest ich. 3 sztuki aż. Kurwa. Lara. No. On mnie wymija i dopiero wtedy mam robić ten atak? No chyba nie. Dobra. Jedziemy. Będę miał lepszą miniaturkę teraz. A pytanie, czy Quick Time Event się tu robiło gałką, czy czym, bo... Chyba gałką. Tak. Jeszcze raz. Boże, nie mogę. Boże drogi. Przeładuj, tak. A teraz mamy lepszą. Namierzysz go dzisiaj, babo. Ale namierz go, no. Dziękuję. Wiem. Dobra. RNG Guts, nie? Oczywiście. No. Kurwa. Może też się zbagować, nie? Ja to tam rybcia.
Najwyżej wam czas przyspieszę, no. Może też się zbagować, no. Dobra, nie, bo to byłoby za proste. Tu jestem. I'm here. Odbaguj się, kolego, no. Nie chcę cię zbagowanego. To przecież prawie idealnie to zrobiłem. Dostał. A, i celowanie już nie jest potrzebne, nie? No. Dobra. Za pierwszym razem. O tak! Potęga i moc, wiesz jak jest. Nie, chyba nigdy w życiu mi się nie udało tego zrobić za pierwszym razem.